Dziś trzynastego października po raz kolejny przeprowadzamy w parafiach akcję Caritas i szkolnych kół Caritas, która nazywa się Kremówka Papieska. Rozprowadzamy kremówki przygotowane przez jedną z łódzkich cukierni i Caritas Archidiecezji Łódzkiej. E, bardzo dobry odzew ma ta akcja co roku, e, a dochód z tej akcji przeznaczamy na pomoc dla szkolnych kół Caritas, e, na szkolenia, na różnego rodzaju akcje, które organizuje Caritas i my tutaj przy Kościele Ojców Jezuitów również wspomagamy Anielicko, czyli taką świetlicę środowiskową dzieci, które przychodzą tutaj do parafii. Zachęcamy wszystkich do tego, aby w różnych łódzkich parafiach i nie tylko łódzkich, w całej archidiecezji włączyć się w tą akcję i wesprzeć Caritas i szkolne koła Caritas.